Dzień Edukacji Narodowej upamiętnia rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej utworzoną czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Tego dnia zwyczajowo wręcza się medale Komisji Edukacji Narodowej nadawane nauczycielom i innym osobom za szczególne zasługi dla oświaty i wychowania. W Szczytnie w tym roku taki medal przyznawany przez ministra Edukacji Narodowej odebrały Grażyna Brulińska, dyrektor Miejskiego Przedszkola numer jeden, Alicja Godzina, nauczycielka Miejskiego Przedszkola numer dziewięć, Ewa Bakalarska, nauczycielka Szkoły Podstawowej numer sześć i Elżbieta Białczak, nauczycielka Szkoły Podstawowej numer sześć. Nagrodę warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty odebrała Ewa Misiuk, nauczycielka gimnazjum numer jeden. Dzień Nauczyciela jest okazją do podziękowania i uhonorowania wszystkich ludzi związanych z oświatą.
Nasza uroczystość ma na celu pokazanie całego spektrum osób w naszym mieście, które są zaangażowane w pracę na rzecz oświaty. W związku z tym na dzisiaj, dzisiaj na scenie były osoby związane nie tylko z, z, z zawodem nauczyciela, ale również były osoby, które zostały nagrodzone przez swoich dyrektorów, a które pracują w administracji i obsłudze. W związku z tym na dzisiejszym, na dzisiejszej uroczystości zostali uhonorowani wszyscy pracownicy naszej oświaty.
W tym roku w Szczytnie z okazji Dnia Edukacji Narodowej przygotowano specjalną uroczystość w czwartek jedenastego października. Ponieważ Miejski Dom Kultury, gdzie corocznie odbywały się podobne spotkania, jest remontowany, nauczyciele spotkali się w hali imienia Huberta Wagnera.
Dzień Edukacji Narodowej to taki szczególny dzień, gdzie możemy podziękować nauczycielom za cały rok pracy, ale oczywiście nie tylko nauczycielom, bo edukacja, szkoła to również obsługa, administracja i wiele innych osób, którzy, które przyczyniają się do tego, żeby nasza młodzież mogła się kształcić. Także z tej okazji chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia właśnie wszystkim tym osobom, żeby miały wiele satysfakcji i wiele siły do dalszej pracy.
Do dalszej pracy dopingują z pewnością nagrody. Oprócz tych przyznawanych przez dyrektorów poszczególnych placówek oświatowych, na uroczystości wręczono także te, których podstawą jest zapis w uchwale Rady Miasta.
One są przyznawane przez panią burmistrz, ale opiniowane przez taką komisję nagród, która składa się z przedstawicieli największych związków zawodowych, które funkcjonują w naszym mieście oraz Członkami tej, tej komisji są dwo, jest dwoje radnych, a przewodniczącym z ramienia pani burmistrz jestem ja.
Komisja w takim składzie obraduje nad nadesłanymi zgłoszeniami ze szkół i przedszkoli. W tym roku uhonorowano Piotra Kraszewskiego, nauczyciela wychowania fizycznego w gimnazjum numer jeden, Iwonę Chełchowską, nauczycielkę wychowania fizycznego w gimnazjum z oddziałami integracyjnymi numer dwa, Urszulę Jankowską, nauczycielkę geografii w gimnazjum z oddziałami integracyjnymi numer dwa, Małgorzatę Kosakowską, nauczycielkę wychowania fizycznego w szkole podstawowej numer trzy, Krystynę Karpowicz, nauczycielkę kształcenia zintegrowanego w szkole podstawowej numer sześć, Małgorzatę Cieślak, nauczycielkę wychowania przedszkolnego w miejskim przedszkolu numer jeden, Iwonę Piaskowską, nauczycielkę wychowania przedszkolnego w miejskim przedszkolu numer dwa i Joannę Kowalską, nauczycielkę wychowania przedszkolnego w miejskim przedszkolu numer dziewięć.
Oprócz nagród dla nauczycieli zabezpieczone są środki na nagrody dla dyrektorów i dla dyrektorów sama pani burmistrz wybiera spośród naszej kadry dyrektorskiej osoby. Co roku wśród dyrektorów szkół otrzymuje to jedna osoba tę nagrodę i spośród dyrektorów przedszkoli również jedna osoba.
Nagroda Burmistrz Szczytna trafiła w tym roku do Małgorzaty Afanasjew, dyrektor gimnazjum z oddziałami integracyjnymi numer dwa i Jolanty Kojro, dyrektor miejskiego przedszkola z oddziałami integracyjnymi numer trzy.
To nie jest prosta rzecz, żeby ocenić pracę nauczyciela. Jak wiemy, w naszym środowisku znajdują się bardzo dobrzy nauczyciele, osoby, które mają duże osiągnięcia. Zwracamy uwagę szczególną na fakt, w jaki sposób właśnie przekłada się to zaangażowanie w efekty.
A tymi efektami są z pewnością główne miejsca w konkursach miejskich, powiatowych czy ogólnopolskich wychowanków nagrodzonych nauczycieli. Oprócz osiągnięć w olimpiadach przedmiotowych, komisja przyznająca nagrody brała pod uwagę codzienne zaangażowanie w pracę i chęć podejmowania innowacyjnych rozwiązań. Dlatego też nagroda specjalna burmistrz miasta trafiła do Barbary Pietrzak, nauczycielki kształcenia zintegrowanego w szkole podstawowej numer sześć.
Na pewno nagroda też w jakimś tam stopniu jest dla mnie ważna, ale myślę, że przyjazd tego miasteczka był większą, większym wrażeniem, większą atrakcją. Przede wszystkim może dlatego, że wspólnie z dziećmi udało nam się taki projekt stworzyć przy pomocy rodziców. To pierwsze miejsce w Polsce zajęliśmy i jesteśmy z tego naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwi. Trwało to dość długo, tym bardziej, że cieszymy się, że zaowocowało to właśnie zdobyciem pierwszego miejsca.
Dzięki staraniom Barbary Pietrzak do Szczytna w maju przyjechało miasteczko Planeta Energii.
Czyli bardzo atrakcyjna, interaktywna wystawa, którą przez kilka dni można było zwiedzać, bawić się nią i eksperymentować. Jaką następną akcję planuje Barbara Pietrzak?
Ja na pewno bardzo lubię akcje charytatywne, bardzo lubię pomagać innym i wspólnie z dzieciakami, myślę, podejmiemy współpracę z Domem Dziecka. Kiedyś jeździłam na takie lekcje dodatkowe społeczne, pomagałam uczniom słabszym w nauce, zawoziliśmy z dzieciaczkami różne rzeczy, robiliśmy zbiórki właśnie na rzecz dzieci z domu dziecka. Być może właśnie w tym kierunku pójdziemy, a jeżeli będzie jakaś akcja, to na pewno chętnie podejmiemy się.
A czego można życzyć nauczycielom z okazji ich święta?
Żeby ludzie przestali tak bardzo, bardzo narzekać na nauczycieli i widzieć w nas może ludzi, którzy mają dużo czasu, dużo wakacji, bo tak naprawdę nie jest. Pracujemy ciężko, angażujemy się ogromnie. Tyle wysiłków musimy przedsięwziąć każdego dnia, żeby dziecia, do dzieci się przygotować, żeby dotrzeć do dzieci, żeby jak najwięcej właśnie osiągnęły, wyniosły, żebyśmy mogli być dumni tak jak dzisiaj z naszego laureata kiedyś dawnej nagrody pani burmistrz, pana Adama.
Adam Bruderek jest członkiem kwartetu smyczkowego Con Brio, który uświetnił swoim występem uroczystość w hali Wagnera.
Ja urodziłem się w Szczytnie, uczęszczałem do naszej szkoły muzycznej przed siedmioma laty bodajże ją skończyłem. Obecnie jestem studentem Akademii Muzycznej w Gdańsku.
Adam Bruderek przyznał, że występ przed szczycieńską widownią, tym bardziej złożoną także z nauczycieli z jego dawnej szkoły, sprawił mu wiele przyjemności. Ale Con Brio koncertuje przede wszystkim poza Szczytnem.
My jako kwartet studencki mieliśmy okazję zagrać na konkursie w Moskwie w ubiegłym roku, kiedy, gdzie tam dostaliśmy czwartą nagrodę na czwartym Międzynarodowym Konkursie Muzyki Kameralnej w Moskwie imienia Sergiusza Taniejewa. W tym roku udało nam się zagrać na, koncert, na konkursie w Austrii, w Pyrczach, też na koncercie muzyki kameralnej w tym samym składzie i doszliśmy do półfinału, więc jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Był to konkurs naprawdę, gdzie mogliśmy się dużo nauczyć od, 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 od konkurencji.
Oprócz kwartetu smyczkowego na uroczystości wystąpił także szczycieński chór Kantata, którego dyrygentem jest Mariusz Pardo. Miejski Ośrodek Sportu w Szczytnie rusza z zapisami do swoich lig. Już po raz ósmy drużyny będą mogły zmierzyć się w halowej piłce nożnej. Po sukcesie poprzedniej edycji po raz drugi ruszy Liga Koszykówki. Pierwszy raz natomiast wystartuje Liga Siatkówki. Zapisy są przyjmowane do dwudziestego października.